Lecimy.
Nie czemu się taki duży zrobiłeś?
No mam kurtkę, w kurtce zawsze wyglądam na większego.
No. Dwie bluzy i kurtka, żeby być większy, no wiem.
Tak, no. To nie nagrywamy, bo są goście.
No to dobry. Dzień dobry.
Dobra, jesteśmy dzisiaj. O, przepraszam. To niedopatrzenie ze strony tego tutaj mości pana.
O P R. O P R.
O P R. Dobra, podejście drugie. Um, jesteśmy sobie dzisiaj na CrossFit Boxie, Reeboku CrossFit Boxie na Budziszyńskiej w Poznaniu. Jak zwykle mamy udostępnioną salkę do nagrywania. Pozwoliliśmy sobie również zrobić kawę, czekamy, aż się zagrzeje automat. I tutaj w sumie do poruszenia taki temat, który był poruszony już przed wejściem na startowym ćmiku dzisiejszego dnia, czyli w sumie gdzie leży prawda, czy to należy po prostu napierdalać ciężarami, czy to należy może robić mobility, czy może core stability, czy może jebnąć się w łeb. No pewnie jak zwykle obstawiamy za tą ostatnią opcją, czyli jebnij się w łeb. Tu będzie pewnie cięcie, bo nikt nie, nie przejął tematu. I coś powiecie, kurwa?
Tak, ee...
Tak.
Kamil?
Nie, no, no, no Tadzik mówi.
Dobrze, o co chodzi? Yy, o te wszystkie debilne dywagacje, typu czy na przykład jak się zawija dupa, to to będzie core, czy nie core, czy może mo- mobility, czy nie mobility, bo teraz generalnie idzie kosa, yy, ci co się znają na korze, to twierdzą, że core jest we wszystkim ważny, ci co się znają na mobility, to teraz wszystkich będą rzucać na wałki i kazać im się wyginać według Starreta.
Tak, ogólnie każdy ze wszystkim jest niemobilny. Jak ktoś czegoś nie potrafi zrobić, to znaczy, że ma brak mobilności. Piłki, wałki i wszystkie inne rzeczy. We wszystko rolujemy czoło, rolujemy paznokcie i jakieś inne tego typu rzeczy, bo na pewno nam to we wszystkim pomoże. A tak nie jest. Yy, tak samo planki. Planki nie są jakby rozwiązaniem na wszystko. O tym też sobie rozmawialiśmy przed chwilą, że mamy ludzi, którzy są w stanie godzinę siedzieć w naprawdę dobrze ustawionym planku, a w momencie, kiedy przyjdzie w grę ciężar, mają do zrobienia mocny przysiad albo mocny martwy ciąg, to też zaczynają gubić e, pozycję, co teoretycznie nie powinno się dziać przy tym, jak e, klepią te planki. I ile?
No czyli pewnie odpowiedzią będzie jak zwykle połączenie wszystkich dziedzin w jedno i wyciągnięcie z tego jakiejś nowej jakości, czyli taka rzadka w chuj cecha, która się nazywa inteligencja, umiejętność przyswojenia informacji właśnie i stworzenia w nich nowej jakości, czyli z dźwigania potrzebujesz przede wszystkim wzorca ruchowego, bo tylko Trenowanie w danym wzorcu się liczy.
Co?
Jak umiesz robić szpagata, to nie znaczy, że nie podwinie ci się dupa. Więc chcesz być dobry w przysiadach, napierdalasz przysiady nie z samym gryfem, nie z lekkim ciężarem, tylko wchodzisz na ciężar, dźwigasz, robisz ciężki trening. Mobilności też możesz nie mieć, ale co ci da ciągłe rozciąganie, jeżeli nie leczysz znowu przyczyny tego, tej braku mobilności, czyli zapewne będzie to właśnie core stability do poprawy, ale może się ciężko zdarzyć, że ciężko trenujesz, że się przemęczasz, że masz jakąś słabą partię mięśniową i że właśnie trzeba by na przykład się od czasu do czasu porolować, porozciągać i tak dalej, i tak dalej, czyli znowu łączyć.
To jest jedna rzecz. Druga rzecz takich luźnych obserwacji, że bardzo często jest tak, że ludzie, którzy mają problem na jakichś spiętych mięśniach, e, nawet jeżeli są już na takim stopniu świadomości, że wiedzą, że trzeba się rozgrzewać, rozciągać, rolować i tak dalej, e, to najczęściej pracują nad wzmocnieniem swoich mocnych stron, a, a słabymi stronami e, się nie zajmują, tak? Ktoś ma pospinane pośladki, a będzie wiecznie rolował dwójkę, wiecznie rolował czwórkę, tak samo jedno i drugie wiecznie rozciągał i się dziwił, że ma problem w przysiadzie. I, i, i szukał tylko rozwiązania w tym, że może mój roller jest, ma za mało wypustek.
O właśnie, przecież dobór rollera to jest kolejna sprawa, którą po prostu podziwiam, podziwiam naprawdę. Czyli tak, roller na zimę, roller na lato, jeden z wypustkami, jeden miękki i twardy. Kurwa, rura P C V, nie ma lepszego rollera. Co prawda nie została stworzona we współpracy ze sportowcami, fizjoterapeutami, ale uwierzcie, mimo wszystko spełnia najlepszą, najlepiej jak może tylko swoją rolę. Niekoniecznie chodzi tu o przewodzenie ścieków, ale również właśnie rozbijanie punktów spustowych. Gładka, twarda rura P C V, do tego twarda sztanga metalowa, taka jaką znajdziecie na każdej siłowni. Do tego na przykład suwnica Smitha jest zajebistym narzędziem do rozbijania, możesz sobie usiąść na tym dwójkami, podobnie jak na przykład na poręczach do dipów. I co jeszcze? I łokieć pana Czeczena Tesmera tutaj również jest, czy kolano jest świetnymi narzędziami, co więcej dużo, dużo przystępniejszymi, tańszymi, skuteczniejszymi niż popularne marki jakichś wymyślnych wałków na rynku.
Kolano jeszcze. Tak samo jeżeli chodzi o piłeczki i, i sprzęty, które są dostępne z piłeczek, też możemy sobie tutaj poradzić z tym, że dwie piłeczki włożyć do skarpetki i zawiązać, odwrócić, zawiązać. Mamy wtedy tak zwanego orzeszka, czyli peanut, dwie bawole jaja, też e, e, świetne do e, pracy przy łopatkach, przy czworobocznym i wszystkim, co jest pospinane wokół kręgosłupa.
Bawole jaja.
E, jesteśmy w stanie sobie dużo takich fajnych, ciekawych sprzętów samemu porobić, ale też nie popadajmy jakby w takie skrajności, że nagle każdemu jest to potrzebne, każdy z tego wyniesie hipermobilność yy, i, i tak dalej, i tak dalej.
Bo bardzo często jest tak, że pod tym hasłem mobilności i mobility po prostu wrzucamy wszystko, czego nie rozumiemy, nie umiemy i, i wytłumaczenie, to ma być takie hasło, które ma nam wytłumaczyć wszystko. Jak czegoś nie potrafimy, czy się nie wychodzi, brak mobilności. Trzeba się rolować, rozciągać i tak dalej. A bardzo często tak nie jest.
Czyli zapewne rozwiązaniem wszelkich problemów będzie kompleksowe podejście z każdej dostępnej strony i czerpanie z każdej dziedziny wiedzy.
Co jeszcze można dodać, to przede wszystkim to, że wielu z Was zastanawia się w ogóle, czy ciężko trenować, bo nie ukrywajmy, większość z Was po prostu nigdy nie widziała z bliska ciężkiego treningu, czyli zamiast skupić się po, po prostu na, jak już to mówiłem, ciężkim dźwiganiu, to znajdujecie sobie tak, pół godziny mobility, półgodzinną rozgrzewkę, trzy godziny jeszcze odpoczywania po treningu i zastanawiacie się nad super nowymi regeneracyjnymi metodami, które są Wam absolutnie niepotrzebne. Czyli to, co chcemy przekazać, to nie chodzi o to, żeby popadać ze skrajności w skrajność, ale jeżeli rzeczywiście już chcemy być lepszą wersją samych siebie, to na początku nauczmy się dobrze trenować, poprawnie wykonywać technicznie każde z bojów i dopiero później zająć się samą mobilizacją.
Nothing to add.
Ekspres się chyba nagrzał, bo lampka zgasła.
I chuj, chyba się nagrzał.
Mówisz?
No.
No tak się ekspres nagrzał, to koniec filmu.